Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 6 stycznia 2021 roku. Analizę przeprowadzimy tradycyjnie na interwale dziennym za pomocą świec japońskich. Ostatnie wzrosty na Bitcoinie, które zaczęły się jeszcze w zeszłym roku, mniej więcej w pierwszej połowie grudnia 2020 roku, przybierają charakter coraz bardziej wertykalny. Cena pnie się do góry z łatwością, pokonując nawet kilka tysięcy złotych dziennie. Suma procentowa czasami wynosi nawet powyżej 10% w ciągu 24 godzin. Także wykres ten, który widzicie, jest praktycznie całkowicie zdominowany przez zielone świece. No i oznacza to, że oczywiście strona popytowa jak najbardziej ma kontrolę nad całym rynkiem, wykupując bitcoina na pniu. Tak zdarzyło się w ciągu, ten wykup bitcoina zdarzył się w ciągu ostatnich 24 godzin między 3 a 4 stycznia. Jak widzicie, tutaj było bardzo silne zejście ceny bitcoina, praktycznie z poziomu 119 tysięcy złotych do 99 tysięcy złotych, co licząc od szczytu poprzedniego dnia zrobionego na 123 tysiące dało nam 19 ponad procent przeceny bitcoina w ciągu 24 godzin. Natomiast, co jest interesujące, mamy tutaj zrobiony bardzo długi cień dolny i świeczka cała jest zielona, zamknęła się powyżej swojego poziomu otwarcia. To by wskazywało na to, że podczas zejścia do poziomu 99 tysięcy, 100 tysięcy bardzo aktywna była strona popytowa, czyli mówiąc krótko, wszystkie te dołki w ciągu kilku godzin zostały wykupione i cena została z powrotem wypchnięta w okolice właśnie 116 tysięcy, co oznacza, że cena 100 tysięcy złotych za bitcoina jest teraz uznawana jako cena okazjonalna, promocyjna, tania, którą warto wykorzystać do zakupu tej kryptowaluty. Jak widzicie, w dniu dzisiejszym mamy kolejny szczyt szczytów na bitcoinie. Póki co w czasie przygotowania tego materiału mamy 126 221 złotych zrobionych na parze Bitcoin do złotówki. Celem w chwili obecnej jest oczywiście 130 tysięcy złotych. Najprawdopodobniej ten cel przy takim momentum wzrostowym, przy takim zaangażowaniu strony popytowej zostanie w krótkim czasie osiągnięty. Gdzie natomiast mamy ewentualnie jakieś wsparcie? No oczywiście wszystkie poziomy okrągłe 120 tysięcy, 110 tysięcy będą wsparciem, ale jak widzicie, takim najbardziej w tym momencie Silnym, solidnym, można powiedzieć, wsparciem będzie wsparcie na poziomie 100 tysięcy złotych. 100 tysięcy, 99 tysięcy. Ten okrągły poziom tutaj będzie znacznie większym wsparciem, znacznie silniejszym wsparciem, solidniejszym niż 100, 110 czy 120 tysięcy, gdyż już raz zostało przede wszystkim przetestowane. Poza tym jest to bardzo silny psychologicznie poziom 100 tysięcy złotych oddziałujący na uczestników rynku. Trend wzrostowy ma bardzo silne momentum. W chwili obecnej mamy już prawie 90 punktów. Rynek jest ekstremalnie wykupiony. Ceny bitcoina, które do tej pory były uznawane za mrzonki oraz uznawane byłyby za bardzo, bardzo drogie, jeżeli mówię o cenach 100 tysięcy złotych, kiedy powiedzmy cena była jeszcze pół roku temu w okolicach 30, no to oczywiście w tym momencie cena 100 tysięcy była uznawana za bardzo drogą, za mrzonkę, natomiast w tym momencie jest to cena, która jest uznawana za atrakcyjną do zakupu, natomiast takie wykupienie na pniu bitcoina może wskazywać na to, że oczywiście trend wzrostowy jest kontynuowany cały czas, ale to też będzie wskazywać na to, że ewentualne korekty będą miały bardzo gwałtowny i dynamiczny przebieg. Mieliśmy już przedsmak tego podczas ostatniej korekty zrobionej, 19,42% od szczytu do dołka w ciągu 2 dni, niecałych nawet, bo wewnątrz tutaj danego dnia rozegrało się to w ciągu po prostu paru dosłownie godzin. Więc radziłbym tutaj uważać na tego rodzaju bardzo, bardzo gwałtowne przeceny. Poza tym cały ten trend, jeżeli się spojrzymy na niego nawet na większych interwałach cenowych, cały ten trend ma oczywiście silne momentum, pozytywne momentum, wzrostowe momentum, ale praktycznie na każdym interwale jest ono już w granicach właśnie ekstremalnego wykupienia rynkowego, zarówno na interwale dziennym, tygodniowym, jak i nawet miesięcznym. Nie sprawdzałem jeszcze kwartalnego, bo tutaj akurat go nie ma, ale podejrzewam, że też byłby już co najmniej ten poziom 60 punktów nawet na takim wykresie uderzony, czyli to oznacza, że naprawdę cena bitcoina jest już bardzo, bardzo droga. Nadal jest uznawana za atrakcyjną, nadal jest podkupywana. Pytanie, jak długo to potrwa? Oczywiście no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało przynajmniej w tym tygodniu, czy również ten rynek wzrostowy będzie utrzymany. Wygląda na to, że tak, aczkolwiek już zaznaczyłbym tutaj no, pewną dozę rozwagi, jeżeli chodzi o te wzrosty na Bitcoinie. Zobaczcie, tak wygląda ten wykres od dołka zrobionego 13 marca 2020 roku. To jest praktycznie po dwóch takich przerwach, powiedzmy w 2020 roku, jednej tutaj wiosennej, jednej takiej jesiennej, wiosenna, jesienna przerwa, konsolidacja, mamy cały czas praktycznie paraboliczne wzrosty, a ostatnio tutaj ciąg tych wszystkich świeczek zielonych, ono tutaj jest z rzędu raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 z rzędu. To już naprawdę są takie momenty, kiedy większość uczestników rynku nie patrzy na cenę, tylko w tym momencie po prostu kupuje dany walor, no w naszym przypadku oczywiście bitcoina, co może się w krótkim czasie skończyć no po prostu bardzo silną przeceną, bardzo silną korektą na bitcoinie. No jak widzimy, w ciągu 24 godzin praktycznie możemy zrobić nawet 20%. Więc tutaj zalecałbym nieco mniej entuzjazmu, a nieco więcej tutaj ostrożności przy takim zachowaniu rynku i przy takich poziomach cenowych i przy takim zachowaniu przede wszystkim tutaj momentum wzrostowego. Tak więc póki co jest ok, są wzrosty, trend wzrostowy jest kontynuowany, następny poziom 130 tysięcy, ale proszę tutaj o większą ostrożność i głębsze przemyślenia tutaj tematu dotyczące właśnie przyszłej ceny bitcoina. Hura optymizm, który w tym momencie dominuje praktycznie już na rynku bitcoina, dominował przez cały grudzień, dominuje również już w pierwszym tygodniu roku 2021, może niebawem zakończyć się no, bardzo tutaj bolesną lekcją rynkową. Nie mówię, że oczywiście bitcoin gdzieś tam spadnie, nie wiadomo jak nisko tam do poziomów niewidzianych od lat, ale myślę, że będzie tutaj więcej znacznie tego rodzaju drastycznych przecen, drastycznych korekt, drastycznych pullbacków robionych na Bitcoinie w niedługim czasie. Myślę jednak, że trend wzrostowy póki co przez pierwszy kwartał przynajmniej 2013 roku się utrzyma i będzie kontynuowany, z tym, że będzie cechował się znacznie większą zmiennością. I na koniec jeszcze dodam ode mnie, że zrobiłem oczywiście podsumowanie roku 2020, a prognozy na 2021 rok zgodnie z zasadą analizy technicznej bazującej na teorii fal Elliotta. Jeżeli macie ochotę ją zobaczyć, link udostępniam w komentarzach. Zapraszam serdecznie, kilka tysięcy osób już ją widziało. Ciekawe rzeczy można się z tej analizy, dowiedzieć, także zapraszam serdecznie. No, na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Widzimy się po raz kolejny na weekendowej analizie piątkowej i na 117 tygodniowym przeglądzie rynków kryptowalut w poniedziałek o 20 na kanale YouTube. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.